To może zacznę od innego. No, widzieliśmy, czy widzimy pewien powrót do koncertu mocarstw, gdzie mocarstwa między sobą ustalają, jak będzie świat wyglądał, jakie będą strefy wpływu i tak dalej, a państwa, które nie mają siły militarnej, po prostu w drugiej kolejności się dowiadują, w jakiej będą strefie i jak będzie to wyglądało. No widzieliśmy wczoraj te spotkanie, gdzie najpierw prezydent Zełenski był u Donalda Trumpa, gdzie dowiedział się, jak realnie będzie ten pokój wyglądał, a potem dopiero resztę państw europejskich mogło się dowiedzieć właściwie, co się wydarzy. Także też musimy sobie zdawać sprawę, że świat, jaki znaliśmy z lat 90., 2000, gdzie ta hegemonia amerykańska była, gdzie to Amerykanie decydowali o wszystkim, ewidentnie się skończył. No i musimy się na to przygotować, że już takiej sytuacji nie będzie i nie będziemy mogli na to liczyć, że Amerykanie zawsze w każdym miejscu będą zaraz odwalali robotę i Europa się o tym przekonuje. Europa, która jechała na tym, że nie musiała inwestować w zbrojenia, nie musiała wydawać na to pieniądze, była zadowolona, rozwijała się, naraz zobaczyła sytuację, gdzie Rosja siłą zaczyna zagarniać ziemię i Europa nie ma szans sama cokolwiek zrobić, ponieważ te inwestycje, które powinny były w ostatnich dekadach robić, nie nastąpiły, no i naraz nie ma odpowiedzi na to, co robi Rosja. Także ten nowy koncert mocarstw następuje i musimy mieć tego świadomość. Co do Polski, nieobecności Polski tam, no nie może to dziwić. Bo po pierwsze były tam osoby, które realnie sprawują władzę w danym państwie, jak kanclerz Merz czy premier Meloni, czy prezydent Macron, i w innych państwach wiedzą, kto realnie sprawuje władzę. No, w Polsce realnie władzę sprawuje premier, więc siłą rzeczy powinien być polski premier, no ale z tego względu, że Donald Tusk zachowywał się, jak zachowywał wobec Donalda Trumpa, że mamy kierownika Klicha, który wiadomo, jak jest tam odbierany. Zresztą w lutym byłem na CPAC-u w Waszyngtonie i widziałem, jak Klich chciał z kimkolwiek pogadać z administracji Trumpa, no ale nie miał dostępu, tak? Nikt nie chciał z nim tam rozmawiać, więc widać, jak jest tam traktowany. W związku z tym prawdopodobnie no, osobiście Donald Trump powiedział, że nie chce po prostu, żeby Donald Tusk tam był. No i tak właściwie to nie mamy co dorabiać do tego historii, bo tak wygląda sytuacja. Polityka międzynarodowa, dyplomacja to też stosunki interpersonalne, które w tym wypadku ze strony polskiej niestety zostały zepsute. No i tutaj nie mamy się co dziwić, że nie został zaproszony, czy że nie ma tam prezydenta Nawrockiego, akurat nie dziwi, no bo prezydent w Polsce nie ma realnej władzy, w związku z tym no nie był zapraszany. I za 2 tygodnie bodajże przyjedzie do Waszyngtonu, aczkolwiek nie jestem tu tak optymistyczny jak Poseł PiSu, że jeszcze będzie mógł cokolwiek ustalać, raczej też dowie się po prostu, co już zostało ustalone i w którym kierunku to wszystko pójdzie. No, polska pozycja jest słaba z tego względu, że nie mamy siły gospodarczej, militarnej, dyplomatycznej. W związku z tym no, tutaj nasze przełożenie jest niestety nijakie i to, że się inne europejskie państwa nie upominały o Polskę, pokazuje zarazem, że Donald Tusk nie jest tak silny, jak mówi, że nie da, że to nie jest, że w Europie się nikomu nie da ograć. Po prostu mało kto się z nim realnie liczy w Europie. No i niestety tutaj fakty mówią za siebie.